Was dzisiaj na mecz Ligi Mistrzów UEFA. Będzie jedna ósma finału. E, tutaj jest w FIFA faza grupowa, no bo nie ma jednej ósmej w grze, ale no trudno. Zagramy. Jedną ósmą, to będzie jedna ósma finału. I tak, Borussia Dortmund z Chelsea Londyn będzie grała piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli dopiero w przyszłym roku zacznie się Liga Mistrzów. O godzinie dwudziestej pierwszej na stadionie Signal Iduna Park. No, skład Borussii prezentuje się tak. Modeste, Malen, Marco Reus, Brandt, Bellingham, e, Emre Can, Guerreiro, Mats Hummels, Sule, Meunier i na bramce Kobel, bramkarz reprezentacji Szwajcarii, bo to jest Szwajcar. A ten mecz będzie komentował Tomasz Smakowski i Jacek Laskowski. Tylko jeszcze sprawdzimy sobie, jak tam z murawą wygląda u nas. Naturalne, okej. Bardzo dobry. No, możemy zrobić taki, żeby aż tak nie rzucało się w oczy ta trawa, żeby nie była aż tak mocno jasna. A, a widzimy się w pierwszej połowie spotkania. Mam nadzieję, że się Wam spodoba ten mecz i to całe spotkanie. Teraz będę właśnie nagrywał Ligę Mistrzów UEFA. Więc co, bez przedłużania przechodzimy do spotkania. Ja będę grał Borussią Dortmund.
Witamy! Jeśli szukają Państwo piłkarskich emocji, to trudno o lepszą miejscówkę niż B V B Stadion w Dortmundzie. Na słynnej żółtej ścianie nie ma ani jednego wolnego miejsca. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a wraz ze mną Jacek Laskowski. Startuje najlepsza liga świata. Nareszcie możemy odtrąbić koniec sezonu ogórkowego, bo oto rusza faza grupowa UEFA Champions League. Zaczynają się prawdziwe emocje, a środek tygodnia znów ma sens. Borussia Dortmund zmierzy się z Chelsea.
W fazie grupowej nie ma meczów nieistotnych, chyba że zapewniłeś sobie awans. Ważne, żeby ugrać przynajmniej punkt, a to zawsze gwarantuje emocje. Nie mogę się doczekać pierwszego gwizdka.
A przed nami wyjściowa jedenastka Borussii Dortmund. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Pora przyjrzeć się drużynie Chelsea. Na papierze wygląda to na formację jeden pięć dwa trzy.
Z tym, że moim zdaniem będzie to bardzo płynne ustawienie, które będzie się zmieniać w zależności od sytuacji na boisku. Pięciu obrońców gwarantuje solidne zabezpieczenie bramki przy naporze rywali, a trzech napastników nie pozwoli obrońcom przeciwnika zapominać o swoich podstawowych obowiązkach. To idealne ustawienie na szybkie kontry.
Tu i teraz właśnie rozpoczęli batalię w tegorocznych rozgrywkach UEFA Champions League. Jorginho. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Piłka prosto do Jorginho. Przechwycili teraz piłkę. Dobre ustawienie w obronie. Mogą budować akcję. Piłka zagrana do Sterlinga. Co teraz zrobi Kai Havertz? Świetnie zablokowany strzał. Oddają teraz piłkę rywalom gracze Borussii. Raheem Sterling. Mateo Kovacic. Ma wsparcie, by to rozegrać. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Z autów znowu Chelsea.
Postraszyła rywali Chelsea już na początku tego spotkania. Bramkarz świetnie się spisał, ale widać, że zespół z Londynu gra tu o całą pulę.
No, może niedługo znowu będą mieć szansę. Spokojnie teraz bramkarz po tej centrze. Julian Brandt skupia dziś naszą uwagę. Jak się zaprezentuje? Oto jest pytanie.
Mało kto tak prowadzi grę i rozumie się z drużyną. Nie zdziwię się, jeśli totalnie zdominuje środek pola, zawiadując większością akcji zespołu. I nie jest przy tym istotne, czy osobiście coś strzeli, bo tak czy siak obrona musi się mieć na baczności.
Chorągiewka w górze. Spalony minimalnie.
Azpilicueta. Mount ma piłkę. Co teraz wymyśli Chelsea? Hummels udaremnia próbę dośrodkowania. Julian Brandt. Uwaga, będzie szansa bramkowa! Gol! Wychodzą na prowadzenie!
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
Gra zaczyna się od środka przy prowadzeniu Borussii Dortmund. Piłka zagrana do Sterlinga. Bezpardonowo teraz przejmuje piłkę. W takim miejscu mogą zaatakować. Julian Brandt. Piłka trafia do Meunier. Nie przemyślał tego, to nie mogło się udać. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Niemożliwe! Nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Pewna interwencja. Już po zagrożeniu. No i co? Zamiast posiadania strata.
To nie w stylu Borussii, ale rywale dominują. Z tym, że statystyka bramkowa jest dokładnym przeciwieństwem statystyki posiadania piłki. Kiedy prowadzisz, możesz sobie czasem pozwolić na oddanie inicjatywy.
Piłka zagrana do Sterlinga. Piłka wrzucana na dalszy słupek. Ale dobrze teraz piąstkuje. Brawo! Ładna interwencja. Świetnie teraz powstrzymana próba dośrodkowania piłki. Brawa za interwencję. Adresatem podania teraz Sterling. Dośrodkowanie bez problemu wyłapuje bramkarz.
Widać, że gra na swoim stadionie potrafi bardzo pomóc drużynie. Prowadzą w tej pierwszej połowie, a doping publiczności dodaje im najwidoczniej skrzydeł.
Przebieg tego meczu pokazuje, z jakimi założeniami wychodzi zwykle na boisko Borussia. Dortmundczycy chcą jak najszybciej napocząć rywala, zapewnić sobie przewagę, żeby potem móc skupić się na zabójczych kontrach. I czegoś takiego spodziewałbym się w ich wykonaniu także po przerwie.
Marco Reus. Hummels. Emre Can. Meunier. Teraz out dla Borussii. Podanie do Emre Cana. Świetne wyczucie. Akcja przerwana. Piłka prosto do Reusa. Groźnie, Brandt może to wykorzystać. Dobrze obroniony strzał. Centra w pole karne. Prosto w ręce bramkarza. Łatwo wyłapał piłkę. Mamy zatem przerwę na B V B Stadion w Dortmundzie.
No na razie Borussia Dortmund prowadzi z Chelsea Londyn jeden do zera. Takie są statystyki w tym spotkaniu, jak widzicie. No, po pierwszej połowie mm, możemy wrzucić sobie Thorgana Hazarda, załóżmy za Brandta i wrzucimy sobie może za, wrzucimy sobie może tego. Malen jest, nie jest zmęczony, więc możemy... O, Schulza możemy wrzucić za Guerreiro. Schlotterbeck wejdzie sobie za Sule. No i <clears throat> możemy wrzucić jeszcze może A D... Nie. Odstan za Emre Cana. A, wykorzystaliśmy zmiany. No dobrze, no to już nie możemy robić zmian. No to co, przechodzimy do spotkania. Widzimy się po meczu. No na razie Borussia Dortmund prowadzi w jednej ósmej finału Ligi Mistrzów z Chelsea Londyn jeden do zera.
I oto ruszyła druga połowa pierwszego meczu fazy grupowej UEFA Champions League.
Przejmują teraz piłkę. Chelsea utrzymuje się przy piłce. Sędzia pozwala grać. Dobrze zastosowana korzyść. I strzał na bramkę. No, świetnie obronione to uderzenie. Tak jest. A więc sędzia pokazuje żółtą kartkę za wcześniejszą interwencję. Przewinienie jednak nie uszło mu na sucho.
Tak robią najlepsi sędziowie. Widzą wszystko i po zastosowaniu korzyści wracają do popełnionego faulu. Co się odwlecze, to nie uciecze.
Głęboka ta centra z narożnika. Ależ robotę zrobiło teraz krycie. Dzięki temu piłka po tym uderzeniu głową ląduje daleko od celu. Meunier. Thorgan Hazard. Reus ma teraz piłkę. Utrata piłki. Schulz. I teraz rzut wolny. Tak nie można grać. Jak sądzisz? Sędzia chyba tu nie przesadza.
Żółta kartka to chyba najniższy wymiar kary.
I teraz próbuje szczęścia. Dobrze teraz broni. Brawo! Na jedenasty metr Reus z rogu. Ale zagrożenie wciąż jest duże. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Żółta kartka za to zagranie.
Słuszna decyzja. Sędzia musi panować nad meczem.
Piłka trafia do Malena. Hummels przy piłce. Reus ma teraz dobrą okazję. I Borussia gol! Dortmundczycy znów trafiają. No nie chcą pozostawiać rywalom żadnych złudzeń.
Bramkarz może mieć pretensje do obrony, która się tam mocno pogubiła. Popatrzmy, łatwy strzał z bliskiej odległości i żadnych szans dla golkipera.
No to mamy dwa do zera. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Mount ma piłkę.
Jorginho. Co teraz wymyśli Chelsea? Dośrodkowanie do Havertza. Zanosiło się, że będzie groźnie, ale obrońca popisał się teraz świetnym odbiorem.
Borussia gra dziś długo piłką, a rywale w zasadzie tylko za Dortmundczykami biegają. I znaj...
Broni, lecz to nie koniec akcji. To bitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Pech! Wyglądało, że to jest już wybroniona sytuacja, a tu nagle, zupełnie niespodziewanie jednak pada bramka. W takich sytuacjach można tylko współczuć, bo chociaż pierwsza interwencja była jak najbardziej udana, to koniec końców i tak tracą gola. Ale taka to już niewdzięczna robota bramkarska.
Borussia Dortmund strzela dzisiaj aż miło. Nie wygląda na zespół, który ma dosyć goli. Zrobiło się luźniej na skrzydle. Borussia chce to wykorzystać. Piłka prosto do Reusa. Ależ doskonała sytuacja! Wow, co za parada! Brawo Kepa! Szesnastkę teraz z rogu posyła piłkę Reus. Raheem Sterling, ciągle on. Czy zdecyduje się na indywidualną akcję? Malen. Reus ma teraz piłkę. No, chyba trochę daleko, ale strzela. Łatwa interwencja Kepy. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Koniec meczu zbliża się wielkimi krokami, a miejscowa ekipa może być właściwie pewna zwycięstwa. Świetnie się prezentują, prawda?
Patrzeć, z jaką łatwością Borussia Dortmund zdobywa dziś kolejne bramki, to była rozkosz dla oczu. Nie sądzę, by rywal mógł się jeszcze podnieść po tylu ciosach.
I teraz Borussia rozpocznie grę z rzutu wolnego. Podanie do Emre Cana. Komfortowo zatrzymuje ten strzał. I Borussia Dortmund traci posiadanie piłki. Modest. No i po ataku zagrożenie minęło. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą czterech bramek.
Chelsea chce skorzystać z możliwości dokonania zmiany. Jaki jest wynik? Sami Państwo widzicie. Ostatnie minuty. Bądźmy szczerzy, tu już niewiele może się zmienić. Marco Reus. Dobra presja teraz. Mają piłkę. Zablokowana teraz próba strzału. Wiemy już, że ten mecz potrwa dodatkowe dwie minuty. Havertz. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. Dośrodkowanie. Koniec meczu. Po pierwszej kolejce zespół jest zadowolony, bo trzy punkty wywalczone teraz w UEFA. Tu i teraz. Właśnie.
No i koniec tego meczu. Borussia Dortmund w jednej ósmej finału Ligi Mistrzów pokonuje Chelsea Londyn aż cztery do zera. Chelsea w ogóle jak atakowała bramkę Borussii Dortmund, no to Kobel był zawsze na posterunku i zawsze bronił, więc e, nawet te strzały nie były jakieś takie mega groźne, ale też niektóre strzały były takie dość trudne do obrony, ale Kobel sobie poradził i Borussia wygrała z czystym kontem cztery do zera. Zawodnikiem meczu został Malen, a na drugim miejscu jest Hummels. No ale no, cała drużyna ładnie zagrała, więc no mecz się na pewno mógł podobać. No ciekawy jestem, czy taki będzie wynik piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Myślę, że tutaj Chelsea też będzie z-, zagrażać Borussii Dortmund, no ale to się okaże. Jak się Wam podobał pojedynek z jednej ósmej finału Ligi Mistrzów, to skomentujcie mój odcinek, skomentujcie ten mecz. Jakie się Wam bramki podobały Borussii Dortmund, bo Chelsea Londyn akurat nie było. Eee, No i zasubskrybujcie mój kanał, naciśnijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moim kanałem. Będę wrzucał na pewno materiały z Ligi Mistrzów. Ale kobiety też się będą pojawiać, więc spokojnie.
Więc yy, <clears throat> teraz będzie, teraz będę nagrywał jeszcze jakiś inny pojedynek. Nagram pojedynek na pewno tego Bayernu Monachium kontra P S G, więc czekajcie cierpliwie, a pojawi się na moim kanale.
Piłka prosto.
Trzymajcie się i cześć!